Cześć. W tym filmie pokażę Ci, jak skonfigurować telefon VIVO V40. Więc tutaj musisz wybrać swój język, a następnie kliknąć Rozpocznij. A teraz musisz wybrać swoją lokalizację, a następnie kliknąć Dalej. Teraz musisz zgodzić się na warunki użytkowania, następnie kliknąć Dalej. Teraz możesz połączyć się z Wi-Fi lub kliknąć Ustawienia offline, a następnie kliknąć Kontynuuj. Teraz przewiń w dół i kliknij Akceptuj. A tutaj możesz ustawić swoją metodę odblokowywania lub po prostu kliknąć Pomiń. A teraz możesz zdecydować, czy chcesz instalować aktualizację automatycznie czy ręcznie. Teraz możesz zdecydować, czy chcesz wysyłać dane diagnostyczne, czy po prostu kliknąć Nie zgadzam się. A teraz możesz po prostu kliknąć dalej. A tutaj możesz zdecydować, czy chcesz korzystać z trybu nawigacji za pomocą trzech przycisków czy gestów. A teraz kliknij Rozpocznij. I to wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę i subskrybuj.